And all through my coffee break time.
Siemano, witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Przemek i jak widzicie, jest to Free For All na PlayStation 3, oczywiście MW3. Postaram się wygrać te Free For All, chociaż nie wiem, czy to mi się uda, ale zobaczymy. W poprzednim meczyku byłem drugi, ale minimalnie przegrałem, po prostu minimalnie. Tu jest gość już, kurwa, źle się... Nie wiem, jak oni to zrobili, ale... Dobra. Kurwa i snajper jakiś pro, kurwa face, który nie umie strzelać, ale mnie zabił, nie? Co jest? Gnojku. Payback. Dobra, spierdalaj. Tak, nie wiem, jak on to zrobił. Po prostu mnie zabił. Kurwa, no następny snajper leży w krzakach, ja pierdolę. Jak tak macie grać w Free for All? Ja pierdolę, ludzie, trzymajcie mnie, bo kurwa nie wytrzymam. Gdzie jesteś, ty gnoju? Gdzieś tu jesteś? No ja pierdolę, gdzie on był? W tych krzakach. Się wkurwiłem już. Tak kurwa chcesz grać? Zajebiście, jakie ja mam połączenie. Chuja tam. 2, 4 kreski na pewno, no.
Spotted. Take it down.
Lord. Ten co tu robi?
Sleight of hand.
Ja pierdolę, no co jest z tym kurwa gościem z tą barettą? Przecież on jest kurwa gorzej niż gorzej.
What the fuck? Wyrzutnia rakiet, ja kurwa nie wiem. Słyszę cię, kurwa, frajerze, słyszę cię. Kurwa, to też do mnie rzucił. Dobra, przegrywam. Jakie kurwa płaszczki, jak leżą. Co tu się porobiło z tym kurwa free for all? Każdy leży jak ten. Dobra, tam jest na górze jakieś... Ja pierdolę, jak on tu przeszedł? Zasłoniłem chyba sam sobie bronią. Nic nie widziałem, nie? Dosłownie. A, czyli tam jesteś, tak? Dobra. Dobrze wiedzieć. Dobra. Tam jest gość. Okej. Teraz ja tu przejmę twój rejon. Oj chuj, gdzie on tam? Znowu wrócił na ten swój krzak pierdolony. Mi się uda tam dojść, to go zaraz... Gdzie tam gość? Idzie. No i chuj. Ja pierdolę. Po prostu rozpierdala mnie ta gra czasami, naprawdę.
A kurwa, patrzcie, jaki gość. Aha, zdążyłem zmienić. Nice. Long shot. Ta broń zapasowa jest zajebista. Gdzie jesteś? O kurwa. Dobry. Ciężko, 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 ciężko. Ciężko jest. Uuu, ktoś mnie zajebał. Ale teraz nie powinienem stracić tego zwycięstwa. Więc tak. Ktoś tu jest. Wow. O, co to? Kurczę. Dobra, jest. Udało się. To jakby taki comeback trochę. Dostawałem po dupie, ale udało 15, 30, 16. Nie jest to zajebisty wynik. Muapa tu na pewno nie zrobiłem, ale słuchajcie, przy takich pieprzonych kamperach to jest cud, że wygrałem naprawdę. Także dzięki za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej facecamów tak zwanych, to dlaczego nie? Po prostu napiszcie mi w komentarzach. Ja zawsze was proszę o to, o komentarze, jeżeli chcę, żebyście po prostu zadecydowali o jakichś tam rzeczach. Tym razem, jeżeli chcecie facecamy, to proszę o komentarze i naprawdę fajnie by było. Wiem, że niechętnie tam te komentarze piszecie, bo nie wiem dlaczego. <laughs> Nawet paluchów za dużo nie dajecie i wyświetleń też nie ma za dużo, więc mam nadzieję, że to się zmieni za jakiś czas, jak najszybciej. Bardzo bym chciał tych wyświetleń trochę więcej, bo jednak subskrybentów mam o wiele więcej niż wyświetleń, więc nie wiem, o co chodzi. No ale tak to już z tym YouTube'em jest. Więc jeszcze raz dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków jakiegoś Call of Duty pewnie albo innej gry. Zobaczymy, jak to będzie. Dzięki za oglądanie, na razie, trzymajcie się.